Witam serdecznie. Obiecałam Wam, że co tydzień w karnawale będę nagrywała filmy, które pozwolą spędzić czas wśród znajomych, ale w inny sposób niż zwykle. Propozycja imprez tematycznych. Dziś wieczór meksykański. Z czym kojarzy się Wam Meksyk? Z kaktusami, z sombrero, jaskrawe barwy, tequila i gorące rytmy. Meksykańska kuchnia kojarzy się z dobrze przyprawionymi, aromatycznymi i ostrymi daniami. Na stole królują nachosy z sosami quesadilla, burrito, chili con carne, tacos, chorizo, sałatka tako, meksykańskie zupy. Menu na imprezę meksykańską jest obszerne, możecie wybrać jakie chcecie i tutaj oczywiście jest w czym wybierać. Również wystrój nie sprawi tutaj żadnych kłopotów, ponieważ możemy użyć zwykłej krepiny, zwykłej bibuły. Dom w jaskrawych kolorach i mamy wystrój przygotowany. Organizując imprezę meksykańską, nie możesz zapomnieć o wspaniałej muzyce. Możesz pójść w klasyczną muzykę mariachi lub rytmy latino. Ewentualnie możesz pomieszać tą muzykę i też będzie super, tak? Na pewno każdy coś dla siebie znajdzie. To, co rozluźni klimat, to menu drinkowe. I na początek Tekila Sunrise. Bardzo prosty drink. Tequila, sok pomarańczowy, grenadina, kostki lodu i macie gotowe. I królowa imprezy, Margarita. Co składa się na ten drink? Tequila, likier Cointreau, sok z cytryny. Do shakera wrzucić należy kostki lodu, dodać alkohol, sok z cytryny i zamieszać, zshakerować. Brzegi kieliszka koktajlowego zamoczyć należy w soku z cytryny, obtoczyć solą, wlać zawartość shakera do kieliszka bez lodu i mamy świetną margaritę. Na margaritę mamy kilka sposobów. Możecie dodać na przykład truskawki, ewentualnie sok truskawkowy i macie margaritę truskawkową albo margaritę mango, albo na przykład margaritę pomarańczową. Także tutaj jest bardzo duże pole do popisu. Na pewno zauważyliście, że w każdym z tych drinków pojawia się tequila, tequila, tequila. No i oczywiście bez tequili w Meksyku, no to ani rusz, więc ta tequila musi być. I cóż my możemy powiedzieć o tequili? Tequila to trunek rodem z Meksyku. Oczywiście to myślę, że dużo osób o tym wie. To meksykańska wódka otrzymana z agawy. Można pić ją w formie drinków lub jako szoty. W Meksyku piją się ją bez dodatków.
Poza Meksykiem najczęściej pije się z solą i plasterkiem limonki. Przed napiciem zwilżamy brzeg dłoni, sypiemy solą, zlizujemy, pijemy tequilę i zagryzamy limonką. Zwyczaj ten dotyczy tylko srebrnej tequili, ale jest jeszcze złota i w tym przypadku sól zastępujemy cynamonem, a limonkę pomarańczą. I robimy w taki sam sposób, czyli zwilżamy dłoń, posypujemy cynamonem, zlizujemy, pijemy tequilę i zagryzamy pomarańczą. Może dla niektórych się to wyda nieprzyjemne, no ale przecież zlizujesz swoją <laughs> dłoń. Także naprawdę jest to dobre. Chociaż później trochę głowa boli. Kiedy opowiadałam Wam o tequili, to pojawiały się zdjęcia jedzenia, czyli menu naszego na imprezę meksykańską. Jeśli chodzi o to menu, to tak naprawdę nie jest to jakieś wymagające dużo pracy. Na stole królują nachosy z dipem, z guacamole, ostrą papryką, papryka faszerowana, quesadille, burrito. Meksykanie używają chyba do wszystkiego tortilli. Dużo warzyw, sosów, fasola, na pewno bardzo dużo oliwek, kukurydzy. Na pewno mają dobre zupy. O, to wiem i zrobię kilka takich zup. Już wkrótce przepisy i wykonanie na moim kanale, więc zapraszam serdecznie do oglądania. Zasubskrybujcie kanał i zostańcie ze mną. Chili con carne nam się tutaj pojawiło. Dużo mielonego mięsa z różnymi dodatkami. Jeśli wydaje Ci się, że te dania są skomplikowane, to tak naprawdę możesz podać nachosy z dipem, quesadille, tequilę, zrobić drinki i też będzie świetna zabawa. Bawcie się dobrze w karnawale, bawcie się inaczej niż zazwyczaj. A ja dziękuję i zapraszam Was na inne moje filmy. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.